Dyzia, dołączyłaś już na Zakola Adacha? Dyzia, skąd wiesz o kanale Adacha i jakiej, jaka jest twoja ulubiona seria na nim? Jakie jest twoje największe osiągnięcie w życiu? I gdyby Shenlong mógł spełnić jedno twoje życzenie, czego byś sobie życzyła? Gdyby Dyzia umiała pisać i czytać i miała konto na Facebooku, prawdopodobnie już dołączyłaby na grupę facebookową Zakola Adacha, tak jak zrobiło to prawie jedenaście tysięcy osób. Zastanawiam się, co macie w głowie, że chce wam się tam siedzieć, ale to wasza sprawa, wasze życie. Dzisiaj będę przeglądał za pośrednictwem pracy mojego brata, który przegląda te podania, właśnie odpowiedzi osób na te pytania, a że mam ich dość sporo, nie będę przedłużał sztucznie tego filmu, tylko przejdziemy sobie do następnej sceny i dzisiaj wiecie co? Ostatnio były gołębie, to dzisiaj puszczę wam salto. Żeby życie miało smaczek, raz gołębie, raz salto. Ostatnio zapytałem was o to, jaki był pierwszy film, który oglądaliście u mnie na kanale. Dzisiaj zapytam was o coś, co też nawiązuje do tych pytań, ale jest trochę odwróceniem pytania numer dwa. Czyli nie będę was pytał o wasze największe osiągnięcie w życiu, tylko o rzecz, której może w życiu najbardziej się wstydzicie. Chyba że nie chcecie tego pisać, ale w internecie wszyscy są anonimowi, albo mogą być anonimowi, także jeśli chcecie napisać, to możecie napisać. Ja wam mówić nie będę, bo anonimowy nie jestem. Ale obiecałem wam, że kiedyś wam to zdradzę, także je- jeszcze nie dziś, jeszcze nie dziś. Hmm, dobre pytanie, ale chyba po tym jak obejrzałem w kinie najnowszy film z serii D B, wtedy nie znałem fabuły D B i jakoś tak mi się pojawiło na głównej, kiedy szukałem, w jakiej kolejności ogląda się D B. Aha, to już jest to. A ulubiona seria tier listy oraz ciekawostki, no i seria Adacho Balls, kiedy była. Autor Adacho Balls rysuje nową mangę. Tylko że tym razem jest związany z Dragon Ballem i to jest taka fan manga stricte Dragon Ballowa, poważna, a nie jakaś tam, wiecie, isekai Adachowy. Czekam, Tomek, jeśli to oglądasz, trzymam za ciebie kciuki, czekam bardzo na to, na pierwszy rozdział, bo udowodniłeś już to, że umiesz pisać i umiesz rysować i serce rośnie, jak widzę, że na grupie dzieją się takie rzeczy. Moim największym osiągnięciem w życiu jest związek z moją dziewczyną oraz pierwsze wyświetlenia na YouTube. Od dziewczyny? Mógłbyś zrobić w tym podaniu chamską reklamę i bym teraz wpisał ten film na YouTube'a i bym wysłał tam ludzi, a zmarnowałeś swoją okazję, ale jesteś kulturalny, nie robisz takich rzeczy. Chciałbym, żeby tata oraz siostra mojej dziewczyny wrzu- Czy ja naprawdę nie mogę, kurwa, żartować z ludzi? No, wrócili do życia, żeby mogła być znowu w stu procentach szczęśliwa, żeby mógł poznać mojego teścia oraz siostrę dziewczyny, żeby dobrze im się znowu żyło. Ech, spoczywajcie w pokoju. Wybacz, droga administracjo, że musicie to czytać. No kurwa, dziękuję. Chłop taki Andrzej wraca sobie po pracy, myśli sobie, ach, odpalę sobie tego durnia łysego na YouTubie, niech trochę pogada głupot. I Andrzej kładzie się brzuchem do góry na kanapie, odpala piwko, włącza mnie na telewizorze i pierwsze co widzi to to, że komuś ktoś umarł. I mówi Andrzej, Kurwa, miałem już nie pić na smutno. A, idę dalej. Trafiłem z dwa lata temu, całkowitym przypadkiem z filmu polecanego przez algorytm na YouTube. Bardzo lubię Koku oraz rankingi. Ja też lubię Kingi. W sumie w życiu znałem tylko kilka King. A obecnie nie mam kontaktu z żadną Kingą. To jest dość niepopularne dzisiaj chyba imię, prawda? Kinga. Myślę sobie o tym imieniu, wypowiadam je i zachodzi taki proces, który z tego co pamiętam nazywa się satiacja semantyczna. Czyli to słowo poprzez wielokrotne wypowiadanie, tylko że ja go nie wypowiadałem wielokrotnie, wypowiedziałem je kilka razy, zaczęło się robić w mojej głowie dziwne. Ta struktura tego imienia zaczęła być obca dla mnie. Kinga. Dziwne imię. W sensie to jest normalne, popularne imię, ale mam wrażenie, że teraz dzieci nie nazywają się Kinga. Hmm. Chyba po prostu to, że mimo wielu życiowych przygód mam nos zatkany. Kinga. Z racji, że osiemnastu lat już nie mam... Aha, myślałem, że jeszcze nie masz, a on już nie ma, czyli pewnie ma z dwa razy więcej. To chciałbym mniej zgagi, bólu pleców, a więcej pokoju na świecie. Starzy ludzie nawet nie tyle, co chcą mieć więcej rzeczy, co nie mieć aż tylu rzeczy. Czyli mniej bólu, mniej obowiązków, mniej zmartwień. O kanale Adacha dowiedziałem się tak naprawdę sam, szukając filmików o Dragon Ball, a moja ulubiona seria to Przeklęte Figurki. A ja bym chciał otworzyć okno, bo mi dosłownie y, muszę pooddychać świeżym powietrzem. To nie tak, że śmierdzę, ale po prostu zrobiło się trochę tak... Zrobiło mi się sucho w pokoju. I to absolutnie nie przez moje żarty. Zdobyłem złoty medal na zawodach pływackich. Myślę, że gdyby to były ważne zawody pływackie, to byś napisał, co to były za zawody pływackie. Nie no, nie umniejszam, nie umniejszam. Ja zawsze byłem słaby z pływania przed studiami. Na studiach się nauczyłem lepiej pływać, teraz uważam, że pływam całkiem dobrze. Technicznie pływam dobrze, tylko że to kwestia kondycji. Delfin jest mega męczący. Jeszcze gorzej jak jest z Iwanem. Pewnie byłaby to super siła. Wiem, że trochę egoistyczne, ale uznałem, że będę szczery. Tak, jesteś szczerym egoistą. Tylko jedno? Kurczę, budżetowy Shenlong. Już chciałem trzy pisać. Nie, po prostu pierwszy raz wypowiadasz życzenia. To jest szóstego października. A, widzisz, on jeszcze nie wie, że Shenlong tak naprawdę daje trzy życzenia tylko dla stałych klientów. Chciałem napisać coś samolubnego, bo pieniędzy zawsze jest mało. Zwłaszcza, że mam żonę i sześć zwierząt. Dwa psy, dwa koty, pająka i świnkę morską. Pająka to ja też mam. Przy firance na górze, w rogu pokoju, ale stwierdziłem, że go zostawię, bo przynajmniej komary mi zjada. Ale jakbym miał naprawdę mieć jedno spełnione życzenie, chciałbym wiedzieć, czy istnieje jakaś wyższa siła, w sensie Bóg. Nie jestem wierzący i raczej nie modlę się, ale świadomość niewiedzy tej kwestii trochę mnie denerwuje, żebyś się nie zdziwił jak ateiści w piekle. Jakbym wiedział, raczej bym się nie nawrócił, ale... To byłoby głupie w takim razie. Ja jestem wierzący i gdybym miał możliwość wiedzenia czy niewiedzenia, to bym nie potrzebował wiedzieć. Nie potrzebuję wiedzy, pewności, żeby być wierzącą osobą. Ale nie uważacie, że to jest głupie, że gdyby, go, gdyby gość się dowiedział, miał pewność, że na przykład Bóg istnieje i jeśli nie będziesz w niego wierzył, to pójdziesz do piekła, to on by się nie nawrócił? Nie wiem, czy dobrze wytłumaczyłem swój punkt widzenia. No nic, kim ja jestem, żeby oceniać. Kiedyś oglądałem sobie ciekawostki o D B, ale wszystkie znałem. Tak jakbym wszystko wiedział o Dragon Ballu. W końcu natrafiłem na kanał pewnego łysego Adacha z serią Koku i bardzo mi się spodobały ciekawe przemyślenia, jakie tam były, I zostałem na dłużej, bo zobaczyłem, że widz nie jest traktowany jak cyferka, gdzie inne kanały mają to już w nawyku, by zostawić suba, bo do końca roku musimy wbić iks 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 subów. Cieszę się, że to napisałeś. To prawda, nie traktuję was jak cyferki, na subach przestało mi zależeć w sumie, no bym powiedział, że jakoś dziewięć osiem lat temu. Jak był taki moment, że się przebranżowiłem trochę na Dragon Balla i porzuciłem na początku swój kanał, a potem zacząłem nagrywać o D B i tak stwierdziłem, że w sumie suby tak naprawdę nic nie dają, więc już się z tego wyleczyłem bardzo dawno temu. Ale nie będę się powtarzał. Po prostu zależy mi na tym, żebyście oglądali moje filmy i to tyle. I żebyście się przy nich dobrze bawili. Najlepszą dla mnie nagrodą jest to, że piszecie komentarze, że na przykład czujecie, jakby po drugiej stronie siedział was, wasz kumpel. Nie czujecie, jakbyście oglądali jakiegoś kurwa influencera. Nienawidzę tego słowa, będę musiał potem umyć zęby. Chociaż i tak muszę umyć zęby. Po zdaniu matury, i to nie jest kwestia tego, że mi śmierdziało, po prostu otworzyłem okno, bo było duszno. Po zdaniu matury i prawa jazdy poszedłem do pracy zarabiać na spełnianie marzeń, tych mniejszych jak nowy iPhone piętnaście, iPhone piętnaście. Okej, nie będę wam teraz robił mega dużej dygresji, ale rozbawiło mnie to z mojego własnego powodu. Mogę czasem mieć swój własny powód, żeby się cieszyć? Czyli pierwszy wydatek za własnoręcznie zrobił... Ty, ja teraz sobie tak myślę, że jesteście, jesteśmy bardzo podobni. Ja jak poszedłem do pracy po maturach i zarobiłem... Ile ja tam wtedy zarobiłem? Pracowałem jakoś dwadzieścia pięć dni razy średnio dziesięć godzin dziennie, razy chyba jedenaście złotych. No to by się zgadzało. Musiałbym znaleźć to na historii mojego konta, ale w dwa tysiące szesnastym roku pamiętam, że po maturach zarobiłem tyle przez wakacje całe i wydałem większość na iPhone'a. Kupiłem wtedy za jakoś dwa tysiące iPhone'a, iPhone'a pięć S i to był pierwszy zakup, którego bardzo, z którego byłem bardzo zadowolony. Nadal jestem, uważam, że dobrze zrobiłem. To była dobra inwestycja. Przepraszam. Wiecie, czego się najbardziej wtedy nauczyłem? Nawet to nie jest kwestia jakiejś dyscypliny związanej z pracą, czy obowiązków i tak dalej, tylko szanować pieniądze. W takim sensie, że miałem ciężki dzień w pracy, na przykład robiliśmy po dziesięć dwanaście godzin, mówię teraz o Biedronce w Mielnie, bo pracowałem wtedy w Biedronce w Mielnie podczas sezonu, w której było bardzo, bardzo dużo osób, był duży ruch, ona była dwadzieścia cztery godziny na dobę otwarta. Jak szedłem na przykład kupić sobie jakąś rzecz, dajmy na to piwo albo coś do jedzenia, to ja nie patrzyłem na cenę, tylko na to, ile musiałem pracować, żeby coś takiego kupić. Czyli dajmy na to, coś kupowałem za pięć złotych, a zarabiałem, nie wiem, jedenaście czy dziesięć, już nie pamiętam konkretnie, na godzinę. I myślałem, że czy chciałbym, czy warto pracować pół godziny, żeby mieć tę rzecz. I wtedy sobie na przykład dużo rzeczy odmawiałem. I myślę, że nawet mimo tego, że po pierwsze nie pracowałem w tej Biedronce długo, po drugie nie zarobiłem tam wielkich pieniędzy i po trzecie w ogóle to była taka sezonowa tylko praca, która powiedzmy była i zniknęła, to wyniosłem z tego taką fajną naukę. I uważam, że każdy powinien coś takiego wynieść w swoim życiu w pewnym momencie, żeby poznać wartość pieniądza, bo znam dużo osób młodych, takich osobiście znam, którzy w ogóle, w ogóle nie szanują pieniędzy. Wiecie, kiedy sobie najbardziej uświadomiłem, że mamy inflację?
Nie jak zobaczyłem ceny w sklepach, albo jak zobaczyłem, że można mniej kupować za te same pieniądze, tylko jak ostatnio przechodziłem pod blokiem, bawiły się tam dzieciaki w błocie i jeden do drugiego powiedział: ej, jak wrzucisz go w błoto, to dam ci stówę. Ja sobie myślę, stówę? Losowo mi się wyświetlił na YouTubie, a moja ulubiona seria to Koku, bo idealnie wchodzi jako podcast podczas kiedy ja sobie gram w jakąś gierkę. Mam nadzieję, że nie w Lola. Nie mam poszczególnych super osiągnięć. W sumie mogę się pochwalić tym, że mega szybko przyswajam wiedzę. To nie jest raczej osiągnięcie, a umiejętność. To jest umiejętność, która dopiero pozwoli ci osiągać osiągnięcia. Tylko nie zmarnuj jej na graniu w gry. Ja mogę. Ja najpierw pracuję, a potem gram w gry. Chociaż kupiłem tego Red Deada ostatnio i grałem w niego dopiero dwa razy. Mam zamiar dzisiaj trochę pograć. Chciałbym długokrótka. W sumie nie wiem dlaczego, ale mega mi się podoba działanie takiego długokrótka. Pewnie używałbym go do przemieszczania się na wyższe miejsca poprzez przedłużanie go. A jeśli byś na przykład miał problemy z utrzymaniem się jakby na nim równowagi, czyli chcesz się wnieść na jakieś szóste piętro w wieżowcu i stajesz przy balkonie i potem się okazuje, że ten długokrótek ci się przechyla, bo wolałbym latać. Chociaż no jakbyś miał długokrótka, to mógłbyś na przykład światło wyłączyć zdalnie, ale to są też różne inne sposoby na takie rzeczy. O! O kanale Adacha wie od Fuzjonka! Cześć! Pozdrawiam! Lubię w sumie wszystkie serie, jakie są na kanale, poza Dokkanem. A ty chuju. Nie lubisz zbijać bąków? Baniek, przepraszam. Moim największym osiągnięciem w życiu jest brązowy medal w karate w Mistrzostwach Polskich J K A oraz odnalezienie sobie... <laughs> Odnalezienie w sobie natury filozofa, czyli raz w tygodniu siadasz w samych slipach na kamień, robisz tak i myślisz. I siedzisz tak trzy godziny i potem wstajesz i mówisz, kurwa, nic nie wymyśliłem. Co to w ogóle znaczy? Odnalezienie w sobie natury filozofa. Jak to się ma do brązowego medalu w karate na Mistrzostwach Polski J K A? Nie wiem, co to znaczy. Junior Karate Association? Chciałbym tylko osiągnąć spokój. No widać, okej, dobra, już wiem, o co chodzi z tą naturą filozofa. Chciałbym tylko osiągnąć katarzis. Czy tam Nemezis, czy Nirvanę, czy inne slipnoty. Ukończenie technikum ekonomicznego już prawie, no to co ty się chwalisz? Jeszcze nie mów hop, bo się przewrócisz. I bycie w stanie pociągnąć się jedną ręką. A ja będę się w stanie pociągnąć jedną ręką? Tak o?
Jejku. Zobacz, zdechloka. Ale, ale szybko, bo wstanie.
No już. Mała jesteś ze mnie dumna. Mała. Biegnij na drapak, na drapak, na drapak, na drapak. Mała. Mała, ja ci nie dotykam.
Ale dzisiaj życia w domku. Gdyby Shenlong mógł spełnić jedno moje życzenie, poprosiłbym go o to, żebym ja był w stanie trenować bez przerwy. Uwielbiam ciężki trening i walkę niczym Goku dosłownie. Musisz być jak Vegeta i trenować mądrze. Vegeta w Super Hero odkrył też w sobie naturę filozofa, tak jak ten ostatni kolega. Usiadł na kamieniu i medytował. Ukul... <laughs> Ukulanie gila z nosa o średnicy jednego centymetra. Ja chuj, że takiego dużego. Jednego centymetra? Ukulanie gila z nosa o średnicy jednego centymetra? Ile mój nos ma centymetrów? Przecież to on się nie zmieścił w nawet... Chowałeś go do słoika na noc i potem następnego dnia kontynuowałeś? To nie jest możliwe, żeby mieć takiego dużego gila. Ale jestem pod wrażeniem, aż mi się przypomniała taka sytuacja z dzieciństwa, kiedy razem z kolegą pluliśmy do słoika, yy, albo do butelki. To była taka półtora litrowa butelka po wodzie mineralnej i mieliśmy plan jednego dnia napluć do tej, do tej butelki, żeby zapluć ją całą do samej góry, mieć półtora litra śliny. To nie było takie łatwe. Byliśmy wtedy mali, więc tej śliny też było trochę mniej, podejrzewam, ale musieliśmy prosić innych o pomoc i no, co prawda nikt się nie chciał zgodzić, to było trochę pojebane, ale nie udało się chyba napluć do całej, całej butelki. Zrobiliśmy ponad połowę i już nie mogliśmy, już nasze ślinianki po prostu poszły na urlop. O! Zagranie koncertu przed dwudziestoma tysiącami ludzi. Zajebiste osiągnięcie w takim razie. Kto to taki? Chciałbym czasami, żeby te podania nie były anonimowe. Żebym mógł zobaczyć, kto to jest. A teraz nie wiem, czy on robił polski rap, czy może był jakimś supportem przed jakimś dużym koncertem, czy może te dwadzieścia tysięcy ludzi specjalnie na niego przyszło, albo na nią. No może to był ten, ten gość, co kula gile jednocentymetrowe i na, na niego przyszło dwadzieścia tysięcy osób, bo nie wierzyli, że można takiego wielkiego gila ukulać. Tylko w takim razie co grał? <laughs> Zrobienie pierwszego miliona. Czego? Pieniążków, wyświetleń, pompek, brzuszków, przysiadów? Zrobienie pierwszego... Chyba, mu, chyba chodzi o pieniądze, nie? Chyba chodzi o pieniądze. Jakby się jeszcze okazało, że chłop założył swój własny biznes i jest prezesem firmy, która teraz prosperuje i zatrudnia wiele osób, to jeszcze bym mu po prostu dodatkowo pogratulował. Nie ukrywam, że o Adachu wiem... Odmienił. <laughs> Odmienił przez przypadki. Wiem od niedawna, bo od kilku tygodni, znaczy znam go bardzo długo, bo zawsze się mówiło coś w stylu o, to ten od mangi iks de, więc nie oglądam. To ten, co rysował mangę w Paincie. Nie oglądamy go. Więc nie oglądam długo, ale oglądam dużo, bo ogląda się przyjemnie. To jest ciekawe. Czy są osoby, które kiedyś natrafiły na mój kanał? Chociaż wiem, że są takie, bo też takie pisały osoby podania, że natrafiły na mój kanał, ale się nie spodobało, a potem trafiły po latach i stwierdzili, że o, teraz?
Teraz można. Nie piłem alkoholu przez dwa lata, dalej ciągnę. Nie było tam pytania o preferencje seksualne, ale ciężko wybrać. Za każdym razem jak nagrywam nowy utwór, gram na różnych instrumentach i ostatnio zabrałem się za wokal i nagrywam wszystko w domu i wyjdzie lepiej niż poprzedni, to stwierdzam, że to jest moje największe osiągnięcie. Jakoś tak osiem lat temu chciałem zrobić coś takiego. To było znacznie trudniejsze niż myślałem, że będzie. Chciałem zrobić taki beat swój własny z rzeczy, które mam dostępne w domu, czyli wiecie, uderzałbym w garnek, albo bym na przykład jakąś widelcem bym szurał po teflonie, albo bym uderzał poduszką, żeby robić taki, taką stopę, bo okazało się, że to nie jest takie łatwe, więc po, podziwiam osoby, które są w stanie być taką jednoosobową orkiestrą. Największe osiągnięcie w życiu rzucenie alkoholu. Teraz pytanie, czy chodzi o to, że już nie pije, czy chodzi o to, że miał butelkę piwa i na przykład <laughs> na, na meczu piłki nożnej rzucił nią na... Nie no, żartuję. Dobrze, cieszę się. Ale gdybym traktował wasze podania, kurwa, za każdym razem tak poważnie, to wszyscy byście płakali na koniec tego filmu. No muszę was trochę poirytować. Muszę was trochę poobrażać. No nie, o to chodzi w tej serii. Jestem, ano... może nie jestem anonimowy, ale wy jesteście anonimowi. Gdybym widział na przykład, że obrażam kobietę z dziećmi, to może bym się ugryzł w język, ale widzę tutaj tylko literki. Oglądam Adacha jak najbardziej. O, owocowy opening. Cieszę się. Takiego człowieka obrażać akurat nie będę, bo ma trochę więcej szarych komórek niż przeciętny fan Dragon Balla. Zdobycie mistrza Polski. W czym? Zdobycie mistrza Polski, czyli były mistrzostwa, był jakiś mistrz Polski i ten człowiek ogłuszył go, wrzucił go do bagażnika i go miał. <laughs> Ale się trochę gość rzucał, więc następnym razem przydałby się Kaioken. No i mam już, mam już profil psychopaty, zwłaszcza że ogląda owocowy opening, to nie jest zdrowa osoba. Ciężkie pytanie, bo w życiu mało zrobiłem, ale największym osiągnięciem będzie obsługa barmańska na sto osób, bo to mój cel życiowy być barmanem. R jest bardzo blisko T na klawiaturze. Może chodziło mu o Batmana. Obsługa batmańska, sto osób, to by się dogadał z tym typem, który w ostatnim, nie wiem czy to było w ostatnim odcinku, czy w tym, co wisiał na gałęzi do góry nogami, udawał nietoperza. Nie no dobrze, dobrze, trzęść tam sobie tymi szejkami. Podziwiam osoby, które też w stanie są ułożyć dziesięć kubków jeden na drugim. Ja w szafce układam jeden na drugi i już boję się, że spadną, a on sto osób obsługiwał? I jeszcze Batmanem jest Christian Bale, kurwa, po prostu z Polski. Gdyby Shenlong mógł spełnić jedno twoje życzenie, czego byś sobie życzyła? To zależy od sytuacji, w której bym się znalazła. No, sytuacja jest taka, że zebrałaś smocze kule i możesz życzyć sobie <laughs> życzenia do smoka. To jest sytuacja. Zagranie supportu na festiwalu Hip Hop Mazurach w Giżycku oraz przejechanie pół Polski grając za słoniem na trasie Mutila... Mut, Mutylatur. Przejechanie pół Polski grając ze słoniem. Chyba że on jest w grupie cyrkowej po prostu. Jest, wiecie, są zaklinacze węży, są tacy, którzy na przykład wkładają głowę do paszczy lwa, a on y, słonia, y, słonia <laughs> wytresował. Kiedy koniec tego filmu? Wstałem dzisiaj rano. Okej. Żeby móc polecieć na Marsa i wrócić. No to musisz zapytać Ilona. Możemy ci załatwić. Nie wiem, czy starczy na bilet powrotny, ale na przykład ja, jak już też to wam kiedyś mówiłem, na pewno wam kiedyś to mówiłem, że teraz w sumie nie wiem, czy takim moim wymarzonym sposobem, gdyby się okazało, że nie będę miał w ogóle już bliskich osób na starość, że zostanę kompletnie sam, chciałbym zostać wysłany w przestrzeń kosmiczną. Nie piję! Dobra, ale nie krzycz, no to, to To ja się cieszę bardzo, że nie pijesz, ale człowiek musi pić, żeby przeżyć. Zacząłem One Piece razem z Adachem. Wyskoczył mi randomowo na stronie głównej na YouTube, a ulubiona seria to oczywiście omówienie One Piece. Yy, który to miesiąc? jedenasty, okej. To... Chłopa już pewnie nie ma tutaj z nami. Gdyby Shenlong mógł spełnić jedno życzenie, zobaczenie Adacha z pięknymi włosami. Proszę bardzo. Nie są piękne, ale... ale są. O, albo to. Widzisz to? Zobaczcie w ogóle ten telefon. To jest Sony Ericsson, którego miał James Bond, a wcześniej mój brat. Kupno węża. Zażyczyłbym sobie gekonów i wypos... To jest przypadek, że ostatnio byłem w miejscu, w domu, w którym były i węże, i gekony. Czy osoby, które mają węże, automatycznie chcą mieć gekony i na odwrót? Trochę pojebane hobby, muszę przyznać, ale pierwszy raz w życiu chodził mi po ręce, po ręce wąż. Nie powiem, że to było nieprzyjemne, ale trochę się dziwnie czułem. Gdybym nie miał pewności, że ten wąż nie kąsi, ani nie robi żadnych innych złych rzeczy, to pewnie bym go nie wziął na rękę. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za dołączanie do grupy, dziękuję za wrzucanie wartościowych postów. Myślałem o tym ostatnio, czy nie zrobić może jednego miesiąca yy, poluzowania zasad. Tak jak w sierpniu bodajże dwa lata temu był miesiąc bez repostów i to weszło jako stała zasada na grupę. Myślałem, żeby może zrobić tak, że będzie miesiąc z repostami. Jeśli ktoś chciałby udostępnić jakiś film z YouTube'a, który nie jest jego, to może w tym miesiącu byśmy mogli dopuścić, albo chociażby tydzień bez repostów, z repostami. Co wy na to? Tak czy siak, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Dzięki za oglądanie, dzięki za całą aktywność. Przepraszam, jeśli kogoś uraziłem, ale to wszystko to jest dowcip i żart. Ja też się lubię z siebie śmiać, a wyznaję taką zasadę, że jak śmieję się z siebie, to mam prawo śmiać się też z was. Ale nie robię tego jakby złośliwie. Dziana.